Niektórzy z nas myślą, że data trzynasty, w ogóle trzynastego lipca mamy dzisiaj, ale że data trzynastka to jest data pechowa. Ja osobiście bardzo lubię trzynastki, a na dziś wyciągnęłam dla Państwa kartę, która nazywa się kartą papieża. To karta mądrości. Tarot namawia dzisiaj do tego, abyście Państwo byli mądrzy swoją mądrością wewnętrzną, abyście Państwo korzystali ze swojej wiedzy. Tarot mówi o tym, że jeżeli będziecie zdawać jakiekolwiek egzaminy dzisiaj, czy sprawnościowe, czy umysłowe, one będą bardzo dobrze Państwu pójdą, będą, będą Państwo zadowoleni z rezultatów. To jest również dobra karta dla tych, którzy chcieliby zawrzeć na przykład dzisiaj związek małżeński. Daję Państwu słowo honoru, że małżeństwa zawarte trzynastego są, wbrew temu, to się myśli, bardzo, bardzo szczęśliwe. A poza tym karta, która mówi o tym, pamiętaj, że wokół ciebie są starsi. Nie zapominaj o tym, że kiedyś też będziesz w ich wieku i być może będziesz potrzebował pomocy. Tak czy inaczej polecamy się na przyszłość. No cóż, dobra wróżba kropka p l.